Czołem, NgeloQuerro z tej strony. Ostatnio tutaj eksplorowaliśmy opuszczoną jaskinię, zupełnie przypadkiem znalezioną. A teraz? Teraz to musimy się przedostać, no, tak jakby w sumie tu na dół. Z tego co widzę, to średnio najeża. <laughs> Myślałem, że da się tam jakoś tak mniej więcej w miarę po ludzku zeskoczyć, ale chyba nie bardzo. O, ale na przykład mamy posąg Marigi, w którym się mogę odrodzić. Tylko ciekawe, czy mnie wyrąbie na dół, czy do góry. Oczywiście, że na dół. A runy pewnie zostały u góry. No, tak jakby. Okej, więc potrzebuję się tutaj przenieść z powrotem. I sobie po prostu wziąć te runki. Jak widać, czasem nie warto ufać znakom, które inni gracze pozostawiają. Ej, a bez takich mi tu. No. O, nie, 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 z tobą to ja nie chcę walczyć. O. O, dosyć wysoko. Dobra, radźcie se. Kwiatki stoją na warcie. Ruiny ulicy Mędrców, to już byliśmy generalnie. Teraz się zajmijmy jednak drogą w stronę tych rzekomych ruin. Znaczy ruin, o, jaskini. Z tymi ruinami.
Tu jest jakaś abominacja, która na nasz widok wypuszcza dziwne gazy. Aha. No i jest. Kryształowy Selliański tunel. W takim miejscu to nas dawno nie było. Wbijaj do góry. Już myślałem. <laughs> Przed tobą okazja. O, panowie, trochę was tu jest. Okej. Wow. Przed tobą materiał. O. Ale kamień kowalski na piątce. Ja bym się cieszył bardziej z ponurych. Już tak bardzo mu przywaliłem, że spadł. Chociaż w mordę. Mógłby zeskoczyć czy coś. Grawigłaz, odłamek grawigłazu. O Jezu, to żem teraz zrobił. Dobra, oddawaj ten kryształ. Oho, tam coś jest. Ale troszkę się to zawaliło. Nie, tam nie doskoczę niestety.
Dosyć specyficzne takie trochę miejsce, muszę przyznać. No to pewnie tamtędy przeskoczymy, ale to jeszcze... Zanim tam pójdziemy, to sobie zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. Jaki pajac w ogóle. Łuk runiczny, który za bardzo mi się nie przyda. Znaczy, jeszcze, teraz. A ty skąd żeś się tu wziął, ziomuś? Dobra, ogółem coś jest jeszcze u góry, ale nie wejdę tam normalnie. A tam coś było. A wleciał tu do mnie jak do siebie. Coś u góry jest. <clears throat> Nie myśl, może spróbuj. Nie wiem czego za bardzo. Ale okej. Ponury na czwórce. Słabo. Z tyłu. No to już żeśmy z tyłu spróbowali. Ja pierniczę, serio. Było trzeba się przeturlać, może bym wylądował idealnie. W ogóle chyba coś za mną poleciało. Nawet nie chyba, jak widać na pewno. Aha. Ej, no czemu ty się nie Ja pierniczę. Nacisnąłem shift, żeby się przeturlał, po czym on se spadł. A potem ja się dziwię, że umieram, bo uników nie unika. Ja pierniczę.
Aha. No, zapomniałem, że przecież jego ataki przelecą, moje nie. Zaraz mnie szlag trafi i to nie tylko z tym, że nie mogę skoczyć, tylko z tym idiotą, który sobie wystrzeliwuje jedną serię za drugą i jeszcze mnie trafia tym. Dobra. Daj mi go, bo już mnie zaczyna wnerwiać. A. Spoko. Walony. To za dziad zwalony. Jest drabina, okej. No i już. Kukułczy błyskami, tak jak w ogóle by mi się to do czegoś przydało. Znaczy pewnie się do czegoś przyda, ale jeszcze o tym nie wiem. Pomóż mi. Niszczyciel skał. Ponury kamień czwóreczka. I tutaj już niczego nie ma. O, tutaj jest jakiś złoty run.
Fantastycznie. No ale dobra, przynajmniej mam ten. Przynajmniej mam drabinę zrzuconą, więc nie muszę na okrętkę lecieć. Mogę po prostu do przodu polecieć. To nie zmienia faktu, że strasznie irytujące są te gówna. Ech. Gdzie to było? O Jezus, tam na górze całkowicie. Oni generalnie nic mi nie zrobią. Mhm. No tu coś pominąłem w ogóle. Złoty run. Dobra, jest okej, chyba. Jeszcze tamten jest, ale tamten mnie nie widzi, więc niech tak pozostanie. <laughs> To są dwa po prawej stronie. Płócienny talizman wiernych. Pewnie wiarę zwiększa, czy coś takiego. Mars smoczej rany. Ponury kamień, ale też na czwóreczce. Dajcie mi piątkę.
No, nie ma tu niczego. Przed tobą szczur. Przed tobą boss. No, coś tam widzę, ale nie za wiele. Aha, bo ja... Dobra. Aha. No to całkiem ciekawie, powiem szczerze, to wygląda. Gdyby nie to, że robi takie wymachy tu i tam, to by było jeszcze w miarę okej. Ale spokojnie do zrobienia. Może nie za pierwszym razem, ale tam za drugim, trzecim. Ogółem to się najbardziej rozchodzi o to, żeby się po prostu przedostać na drugą stronę. Niezauważonym. Ok, jak tu mają te gówna. No właśnie. Ja pierniczę, dobra. No i dobra. I luzik.
Oho. Okej. Aha, one jak zwykle się zajmują nie tym, czym powinny. Ja pierniczę. Nie, te chochliki to jest naprawdę jakaś parodia ich padaka. Lecą i stoją sobie przy drzwiach, kurna, zamiast atakować. Co za gówna wam małe, niewdzięczne. Też to tu w sumie zwaliłem trochę, mogłem po prostu wziąć i wypić miksturę i dopiero go zaatakować. Albo po prostu machnąć się, to by było dużo szybciej. Znaczy tak mi się wydaje. No, oczywiście tu nie przejdę teraz, nie? No bo przecież się nie da. Dobra, wspinaj się. Teraz przynajmniej będę miał pewność, że idioci będą atakować go.
Ech. Aha. Aha. Dobra, po nim. Ponury kamień na szóstce. Zwykły kamień na siódemce, odłamek grawigłazu, odłamek grawigłazu i dzwonek kulisty górnika ponurego kamienia. O Jezu, udało się. Dobra robota. W końcu jakieś sensowne informacje tutaj zamieszczają. Dobra, kryształowy selliański tunel mamy zaliczony. W związku z czym myślę, że tutaj zakończymy sobie ten odcinek. Ile ja mam w ogóle run? 30 tysięcy, no to trochę tutaj zyskałem. W kolejnym odcinku oczywiście ruszamy dalej. Kolejne ruiny, znaczy ruiny, kolejna jaskinia zaliczona. Teraz zostaje nam na drodze tutaj złote drzewo pomniejsze, a później mamy już te rejony do eksploracji. Tak więc myślę, że będzie ok. Oczywiście jak skończymy sobie Caelid, to nie mam pojęcia, gdzie ruszę, ale całkiem możliwe, że gdzieś na pewno. Wychodzi na to, że albo Wielka Winda Dectus, bo chyba tam obydwie części zyskałem, albo no płaskowyż Plateau, czy jak to się nazywało? Altus? Jakoś tak, nie wiem. No w każdym razie wiadomo, o co chodzi. Na chwilę obecną dzięki za uwagę i do zobaczyska.